Cześć, nazywam się Staszek Karpiel-Bułecka. Przed wyjściem na stok musimy pamiętać o kilku ważnych sprawach, przede wszystkim o rozgrzewce. Kolejna rzecz po rozgrzewce to sprawdzenie, czy mamy dobrze zapięte buty i dobrze ustawione wiązania w nartach. Na stoku ważne jest bezpieczeństwo. Pamiętaj o tym, żeby założyć kask. Pamiętajcie, na stoku obowiązują zasady, których musicie przestrzegać. Nawet jeśli dobrze radzimy sobie na stoku, pamiętajmy o tym, że zawsze może nas spotkać niemiła przygoda, dlatego warto się ubezpieczyć.